Zespół doradczy naukowy przy kierowniku akcji prowadzi jeszcze dzisiejsze spotkanie, także nie ma jeszcze końcowego protokołu, nie ma jeszcze końcowych ustaleń na dzień dzisiejszy. Na razie wiemy tyle, że zatwierdził to, co zostało zrobione do tej, do tej pory i y, planuje dalsze, prawda, dalsze kolejne działania. Wiemy, że na pewno w tej chwili będzie kontynuowane przebieranie, czyli to wygarnianie tego rumoszu, tego rumowiska, które tam się znajduje. Jeśli chodzi o dalsze działania, musimy, musimy zaczekać na, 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 na ostateczne ustalenia, ponieważ tam trwa, trwa dyskusja. Pod ziemią mamy nieustająco osiem zespołów ratowników i tu muszę się niestety posłużyć kartką. Dwa kontynuują przebieranie, trzy zastępy wykonują prace techniczne, czyli przygotowanie, montaż przenośników, przenośników zgrzebłowych, przenośnika ratow-, ratowniczego, czyli tego, dzięki czemu szybciej będzie można ewakuować materiał. Jeden zastęp zajmuje się montażem metanomierzy oraz przebudową kolejki podwieszanej, która dochodzi mniej więcej do wlotu wyrobiska, tam jakaś kolizja powstała. I jeden, jeden zastęp generalnie zajmuje się transportem materiałów, sprzętu, ponieważ to są naprawdę ogromne ilości, które zjeżdżają pod ziemię. Jeden zastęp pozostaje w rezerwie. Ratownicy mogą w tej chwili pracować bez aparatów oddechowych, czyli ta praca może się odbywać skuteczniej, szybciej. To jest tyle, co wiemy na ten moment. Oni są ciągle gdzieś w okolicach sto pięćdziesiąty ósmy, sto sześćdziesiąty metr.